Z Ewangelii według świętego Mateusza. Żal mi tego tłumu. Już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje rzecz bardzo paradoksalną. Otóż pokazuje, że można być bardzo blisko Jezusa i nieustannie być głodnym. Można być blisko Niego, wsłuchiwać się w Jego słowo, patrzeć w Jego twarz, iść za Nim, a także w tym samym czasie nieustannie odczuwać jakiś niepokojący i przerażający głód. To jest bardzo egzystencjalne doświadczenie człowieka. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, modlisz się, rozważasz słowo, kochasz Eucharystię, starasz się być blisko, wpatrujesz się w oblicze Pana, a jednocześnie pochłaniają cię straszliwe głody, trawi ciebie niepokój o to, że nieustannie odkrywasz w sobie pustkę, to jedyna nadzieja polega właśnie na tym, że pewnego dnia Chrystus przyjdzie bardzo osobiście do ciebie siedzącego na trawie i powie ci: mam dla ciebie pokarm prosto z moich dłoni, nie lękaj się. Ten pokarm jest już dla ciebie przygotowany. Jezus zna twoje głody. Jezus wie, w których przestrzeniach twojego życia odkrywasz yy, pustkę i niepokój. I Jezus chce tą pustkę wypełnić. Do zobaczenia jutro.